Cześć, cześć, cześć moi drodzy, witam was na kanale uncool StarCraft. Wreszcie nie będę za wiele owijał w bawełnę, może tylko na początek zaproszę was na dzisiejszą e, środę z S C by Morglum. Myślę, że ten V O D na kanale pojawi się około godziny piętnastej, więc spokojnie mogę was jeszcze na audycję Morgluma zaprosić. Wybrałem na dzisiaj mecz pomiędzy Teranem a Zergiem. A dlaczego? A dlatego, że na Gosu Gamers ciężko było mi ostatnio znaleźć replay, na którym Zerg wygrywa z Teranem na Lost Temple. Trafiłem w końcu na tą grę pomiędzy Strelokiem, niebieskim Teranem zespawnowanym na godzinie szóstej, a O G S zenio zespawnowanym na godzinie dwunastej. Czerwony Zerg oczywiście, zobaczymy, czy zenio poradzi sobie z Terkiem na tej mapie. Swoją drogą chciałem wybrać jakąś grę z noworocznej imprezy Kasperskiego. Myślałem przede wszystkim chyba o grze Many i Reta, ale stwierdziłem, że te gry większość z was pewnie widziała, więc troszeczkę starszy replay uploadowany z tego co pamiętam wczoraj. No i widzimy, że będzie Strelok wallinował się pod rampą. Wiem już dzięki wam oczywiście, dlaczego to robi. Zresztą wspominałem wam, że sam gram teraz troszeczkę Terkiem i widzę, że takie zagranie oczywiście ma ręce i nogi i wygląda na to, że Strelok będzie e, otwierał od dwóch baraków bardzo szybko, będzie więc agresywnie próbował e, zagrać Teran, no a zenio wygląda na to, że postawi hatcha przed pulem, tak jest, mamy szybką ekspansję dla Zerga, no i to jest pierwsza zła wiadomość tak naprawdę dla Zerga w tej grze, bo choć nie jest to jeszcze Tordrop, no to będzie szybka presja na pewno jakimiś marinami, próba może bunkier rusha, zobaczymy, co spróbuje zrobić Strelok, no ale na pewno będzie chciał presję na Zerga nałożyć, nie ma rafinerii, widzimy, że będzie więc pompował mariny z dwóch baraków bez żadnych addonów, no i zobaczymy, czy uda się uniemożliwić zenio zajęcie tej ekspansji, co byłoby ciosem bardzo tak naprawdę mocnym wymierzonym w stronę Zerga, bo Tordropy oczywiście, które są normalnością w T V Z na Lost Temple, no jakby odcinają tą ekspansję trochę później. Wygląda na to, że e, wygląda na to, że Strelok będzie miał możliwość zablokowania tej ekspansji dużo wcześniej. Bardzo szybko dwa S C V e, jadą już w stronę maina zenio, wpada tutaj e, pierwszy S C V, będzie miał łącznie trzy S C V i jednego Marina jak na razie, ale to e, może być wystarczająca e, ilość jednostek, szczególnie że dopiero teraz e, zmorfował się e, tutaj spawning pool, drony ruszają do ataku, buduje tutaj supply'a przy rampie Strelok, wygląda na to, że będzie chciał całkowicie zablokować Zerga, zdążył postawić tam bunkier, zanim creep z Hatchery rozszerzył się do tej rampy, no i nie wygląda to najlepiej. Kolejny Marine dobiega tutaj dla Strelocka, jeszcze jeden jest już w drodze, w dodatku powstaje ten bunkier, dopiero teraz zespawnowane pierwsze zerglingi, ale one nie dopadną tego S C V, bo dobrze ułożony akurat w tym momencie poza zasięgiem zerglingów, no i pakuje już do tego bunkra trzy mariny, ma tutaj jeszcze dwa S C V-y, co hatchery skończyło się oczywiście morfować, trzy zerglingi po lewej stronie zespawnowały się, ale nie za wiele tutaj zdziałają. Spora grupa zerglingów u góry, no ale w asyście tych S C V-ów ciężko będzie Zergowi zniszczyć ten bunkier, chyba planuje tutaj jakiś atak z dwóch stron, no ale zobaczymy, czy uda mu się tego konteina wczesnego bardzo przełamać. Wydobywa co prawda zenio nad tym naturalu, ale są to cztery drony, które za chwileczkę e, mogą okazać się bezrobotne. Jak tak dalej pójdzie, co nam tutaj ciekawego szykuje teran. E, nic nadzwyczajnego, decyduje się zaekspować oczywiście. E, nie ma niczego nadzwyczajnego w takiej sytuacji. Najprawdopodobniej zniszczy ekspansję Zerga, sam wykorzysta swoją przewagę, swoją teraz absolutną kontrolę gry, aby zająć swojego naturala, no i wtedy Zerg będzie już w naprawdę nieciekawej sytuacji. Widzimy, że dwie rafinerie dostawia teraz Strelok, wyciąga w dodatku tutaj te zerglingi, które zbierał po lewej stronie zenio, no i nie wygląda to najlepiej. Ta grupa w dalszym ciągu czeka tutaj na zbawienie, a Hatchery no nie ma już najmniejszej szansy na przeżycie teraz. zenio rusza tymi zerglingami, nie wiem, czy w tej chwili ma to sens, skoro to Hatchery jest i tak stracone, mógł poczekać na jakiś Baneling Nest, bo nie wydaje mi się, że przełamie tego konteina bez Banelingów. Cały czas dosyła tutaj Mariny Strelok z tych dwóch baraków w dalszym ciągu bez żadnych addonów. No ale gaz pojawia się u Terka, więc za chwileczkę na pewno i addony przy barakach się pojawią, szczególnie że nie będzie póki co Strelok techował, dorzuci po prostu kolejne dwa raksy, no i będzie chyba dość szybko zainteresowany zakończeniem tem, tej gry. Przedarły się jakieś dwa zerglingi zenio, zobaczą, co się w ogóle kroi na tej mapie, nie wie kompletnie nic o poczynaniach Terka Zerg, choć ma tutaj Overlorda i myślę, że o tej ekspansji tak naprawdę zenio wie, tak jest, wie doskonale, ale tak naprawdę Zerg w tej chwili nie za wiele może z tym, zro- z tym zrobić. Baneling Nest w tym momencie kończy się morfować w dalszym ciągu, jest tutaj ten supply i bunkier z dwoma marinami w środku, troszeczkę obgryziony już przez zerglingi. Pierwsze banelingi już się morfują, no i przełamie za chwilę zenio na pewno tego konteina, ale nie dba już w tym momencie o to Strelok. Widzimy, że dwa techlaby powstają przy barakach, przy tych myślę, że za chwileczkę zobaczymy również jakieś addony, chyba że będzie pompował tylko i wyłącznie mariny Strelok, a techlaby są mu potrzebne do upgrade'ów. Tak jest, mamy Stimpaki. Zobaczymy, czy za chwileczkę zacznie również researchować shieldy. Tak jest, więc będą dopakowane te mariny. Myślę, że wolałyby tak naprawdę medivaki. Co panowie o tym sądzicie? Medivaki czy tarcze? No niestety dostanie się tarcze, a zerglingi wybiegają z bazy zenio, przełamany ten contain, odbudowywane hatchery na naturalu Ale to może być już troszeczkę za późno, choć tak naprawdę Strelok nie uruchomił swojej ekspansji, więc gdyby coś zdziałał tutaj Zerg, no to miałby szansę jeszcze wrócić do tej gry, ale widzimy, że tych zerglingów jest zdecydowanie za mało. Zawolinowany tutaj całkowicie Strelok dorzucił teraz dwa supply'e, u góry rampy ma już marudery, researchuje się, jak już mówiłem, ten i Combat Shield, i Stimpack, no i nie wygląda to dla Zerga najlepiej. Hatchery w naturalu gotowe dopiero w połowie. Zobaczmy, ile ma tutaj dronek. Sporo na pewno wysłałby z chęcią kilka na naturala, dwadzieścia siedem do dwudziestu czterech w tym momencie. Income Terka również lepszy. Jak to wygląda, jeśli chodzi o supply'a? czterdzieści do pięćdziesięciu siedmiu, więc przewaga tutaj Streloka wyraźna. W dodatku wylądował już tym C C na naturalu, rozpocznie zaraz tutaj teran wydobycie, no i będzie mógł cały czas swobodnie z tych czterech baraków makrować. Widzimy, że Zenio decyduje się poświęcić tego Overlorda, żeby zobaczyć, co w trawie piszczy. W trawie piszczy Factory będziemy mieli więc po Factory na dziewięćdziesiąt dziewięć procent Starport, szybki swapik, reaktor i wtedy mariny będą miały już nad głowami medivaki, w łapach będą miały tarcze, będą również do dyspozycji marinów i maruderów dragi. Jednym słowem mariny na full wypasie wpadną tutaj najprawdopodobniej do maina Zenio za chwileczkę, no i będzie to na pewno ciężki orzech do zgryzienia dla Zerga, choć morfuje tutaj sporo banelingów sześć, ale widzimy, że nie researchuje speeda dla nich, zamiast tego zdecydował się na dostawienie Roach Warrena, a ten speed może tutaj okazać się kluczowy, szczególnie że zobaczmy, dokąd sięga Creep Zenio, nie mógł sobie nawet pozwolić na rozprowadzenie creepa, no i wpada tutaj bardzo duża ilość jednostek Terka, od razu zajmie się tym hatchery, nie będzie nawet próbował ściągnąć jakiś dron, no i ruszają banelingi, drony i zerglingi, ale zdecydowanie jest tego za mało, w dodatku ze Stimpackiem Strelok będzie mógł bardzo łatwo uciec przed banelingami bez speeda, które nie mają w dodatku pod swoimi nóżkami creepa. Zbiegają tutaj kolejne jednostki, ale ładnie mikruje Strelok, choć teraz bardzo mało życia już na tej piechocie, podzielił swoją armię. No jeden baneling doszedł do celu, drugi niestety wybuchł przed samymi maruderami i wygląda na to, że po raz kolejny nic nie powstrzyma Terka, aby zniszczyć to hatchery. Tak jest, zerglingi na spółę z broodlingami na pewno zmiażdżą te marudery, ale nie ma to dla Streloka tak naprawdę większego znaczenia. Jemu i tylko i wyłącznie chodziło o zniszczenie tej ekspansji po raz drugi zresztą. No i Zenio w jeszcze gorszej sytuacji, o ile to w ogóle możliwe, niż był kilka chwil temu. Mamy swap, o którym mówiłem, będziemy mieli więc teraz do armii Terka dołączone medivaki. No i to będzie tak naprawdę gwoźdź do trumny Zenio, bo nie wydaje mi się, aby Zerg mógł wrócić z tej dalekiej podróży. Nie będziemy mieli żadnych torów, żadnych dropów na cliff, bo nie jest to zwyczajnie po prostu Strelokowi już potrzebne. Widzimy, jak ładnie makruje cały czas, sporo tej piechoty pojawia się w jego armii. trzydzieści, dwadzieścia dwa mariny, dwa marudery wpadną zaraz po raz kolejny na tego naturala.
E, tak to przynajmniej wygląda. sześć banelingów chyba, tak jest, i osiemnaście zerglingów to wszystko, czym dysponuje Zenio, więc tak naprawdę e, ciężko, ciężko to wygląda. Widzimy, że Teran nadrobił również Harvester Count, e, ma w tej chwili osiem S C V więcej niż dronów. Co ważniejsze, wydobywa w dwóch miejscach, e, no i nieciekawie to wygląda, będzie musiał coś zrobić w tym momencie Zenio, no i wygląda na to, że ładnie e, otoczy tą piechotę, ale e, czy to coś tak naprawdę zmieni? E, odniósł tutaj zwycięstwo, bardzo ładnie zablokował tą piechotę zerglingami e, na speedzie, ale e, Strelok e, jest chyba już e, zbyt e, z przodu, będzie dropował jednostki do maina Zerga w tym momencie, e, ale, e, ale, ale szybko po tym creepie przybiegną te zerglingi, jest ich dość sporo, są również banelingi e, w mainie creepa, akurat Zenio ma dość sporo, e, no i wycofuje się, jak widzimy Strelok od razu e, nie będzie walczył w tym niekorzystnym e, dla siebie terenie. Jakieś kolejne dwa medivaki e, buszują tam po mapie, dwa bunkry dostawił tutaj Strelok na wypadek, gdyby Zerg próbował przemycić e, do jego naturala jakieś pojedyncze banelingi, jakąś małą grupę zerglingów. Nie chce dać się tutaj Strelok e, niepotrzebnie stresować i harasować, żadnych taretów dostawiać nie musi, wie doskonale, e, że Spira póki co nie będzie, choć rozpoczął Zenio e, morfowanie do Laira, zdropował w tym momencie swoje jednostki e, Strelok na tym klifie, nie są to co prawda tory, ale również e, skutecznie będą uprzykrzać tutaj e, Zergowi życie i nie może sobie Zenio od początku gry e, powydobywać spokojnie na tym naturalu, e, a Strelok kolejną porcję jednostek pakuje do medivaków, no i wyśle tam e, nowe jednostki, no i ciężko, ciężko będzie e, Zergowi coś zdziałać, co prawda próbuje tutaj ukryć jakieś sneaky hatchery, e, ale czy ta ekspansja dojdzie w ogóle do skutku, czy rozpocznie tam wydobycie Zerg? Gdyby tak było, e, no to myślę, że mógłby wrócić do tej gry. W tym momencie e, jego sytuacja jest naprawdę nieciekawa, będzie chciał wyciągnąć tego Queena, e, zrobił to bez problemów, zdąży również e, wpakować chyba e, te jednostki do medivaków, nie ma nawet takiej potrzeby, jeden Maruder e, przeżył tam spokojnie na dole, e, Mariny z góry wyciągnęły sporo zerglingów, no i wygląda na to, e, że za chwileczkę e, ta gra będzie nam się kończyć, bo ciężko, ciężko to wygląda naprawdę dla Zenio. E, Kolejne dwa pełne medivaki latają tutaj nad mainem w tym samym czasie. E, Jeden medivac e, cały czas zajęty tym naturalem, e, nie daje ani chwili spokoju Teran e, Zergowi. Udało się co prawda e, Zenio troszkę rozprowadzić tego creepa, co na pewno ułatwi mu walkę, e, ale mamy e, Siege Tanka e, zapakowanego do medivaka. Czy Siege Mode już jest gotowy? Jest gotowy, no i będziemy mieli wejście teraz z dwóch stron. E, Spire próbuje tutaj e, zmorfować Zerg, ale nic z tego nie będzie. Zobaczmy, jak te zerglingi e, poblokowały banelingi. Nie udało się wyciągnąć tak wielu marinów na pewno, jakby chciał e, Zerg. No i jest już tutaj ten Siege Tank i nie wydaje mi się, e, aby e, miało coś uchronić e, przed trzecim, e, trzecim zniszczeniem tego hatchery Zerga. Wpada tutaj spora ilość zerglingów i banelingów, e, ale co z tego, że Zerg ma tych jednostek w polu całkiem sporo, e, skoro w tym momencie Strelok rozpoczyna wykorzystywanie tego klifu, więc i w tej grze, mimo tych wczesnych ataków Terana, klif również e, okaże się może nie tak decydujący jak zawsze, ale będzie to kolejny gwóźdź do trumny Zenio. E, co prawda mamy hatchery na godzinie trzeciej, ale nie wydaje mi się, e, aby miało to coś zmienić. Wygląda na to, e, że Zenio sądzi podobnie. Mieliśmy kolejnego dropa tutaj w mainie w międzyczasie, a Teran wydobywał sobie w najlepsze. Zobaczmy tylko income, jak to wyglądało w tej ostatniej minucie gry. To by było na tyle. Mam nadzieję, że gra była do przetrawienia i że wrócę wreszcie do regularnego nagrywania, ale naprawdę e, niestety są rzeczy, na które nie mam wpływu i nie mogłem nagrać dla was przez te święta tyle, tylu rzeczy, ile chciałem. E, no niestety e, mam nadzieję, że e, to nadrobię i że mi to wybaczycie. Dzięki za uwagę, to spotkanie komentował dla was oczywiście uncool e, i do następnego razu.